W Centrum Rekreacyjno-Sportowym odbyła się konferencja zapowiadająca trzydziesty czwarty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Podczas spotkania przedstawiono przygotowania do tegorocznego finału oraz zapowiedziano zmiany w organizacji wydarzenia, które mają ułatwić udział mieszkańców i jeszcze lepiej koordynować działania sztabów.
Przepiękne, e, wspaniałe wydarzenia. To będzie gorący, energetyczny, piękny, uśmiechnięty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Przede wszystkim nowym integratorem tych wydarzeń jest Zielonogórskie Centrum Rekreacyjno-Sportowe, tu gdzie dzisiaj jesteśmy. To przede wszystkim dużo imprez i koncertów, to są morsowanie, biegi, ale co najważniejsze, jest to akcja, która łączy mieszkańców miasta, która wybrzmiewa przede wszystkim w tym wielkim potencjale pomagania drugiemu człowiekowi.
Przede wszystkim to zmiana mapy wydarzeń. Jesteśmy do południa w Centrum Rekreacyjno-Sportowym w Zielonej Górze, w budynku, ale nie tylko, bo jesteśmy także na parkingu. Tam między innymi odbędzie się wielkie morsowanie, a w okolicznym lesie bieg Policz się z cukrzycą. Więc zmieniamy troszeczkę miejsca na mapie Zielonej Góry, ale oprócz tego oczywiście tutaj coś nowego, więcej warsztatów, kreatywnych zajęć dla najmłodszych i scena dla młodych talentów. Tutaj będzie się można prezentować, tutaj także będą się odbywały licytacje. Tutaj będziemy do połowy dnia. Potem przenosimy się pod Filharmonię i tam odbędzie się wielki koncert, który towarzyszy nam każdego roku.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy rozpocznie się już dwudziestego czwartego stycznia, dzień wcześniej, bo oczywiście tu, na tej wielkiej hali odbędzie się fantastyczne wydarzenie, maraton indoor cycling z pełnej energii, chłopakami i dziewczynami, którzy będą tak długo jechali, aż myślę, że wyjadą milion złotych dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Ten finał to przede wszystkim pomoc dzieciom. To są choroby układu pokarmowego. Zbieramy na te działania. Ponadto warto wspomnieć, że Zielonogórski Szpital już otrzymał w tych wszystkich finałach WOŚP ponad dziewięć milionów złotych. Budujemy szpital onkologiczny, to więc ta akcja wszystkim wpisuje się we wrażliwość, empatię drugiemu człowiekowi. Ja to ogromnie cenię, popieram. Miasto Zielona Góra będzie wspierało ten przepiękny finał.
Zmiany w organizacji finału mają sprawić, że tegoroczny WOŚP będzie jeszcze bardziej dostępny i atrakcyjny dla mieszkańców.